Dzień dobry Państwu, witam wszystkich w siedzibie Warszawskiej Giełdy. Witam na kolejnym debiucie na rynku NewConnect. Dzisiaj debiutuje spółka WakePark S A z Wrocławia. Jest to siedemdziesiąty trzeci debiutant w dwa tysiące dwunastym roku i czterysta dziewiętnasta spółka notowana na rynku NewConnect. Bardzo proszę o przy-, serdeczne przywitanie przedstawicieli spółki w osobach pana Marcela Terlikowskiego, członka zarządu, oraz pana Ireneusza Kowalczuka, prezesa zarządu, wiceprezesa zarządu. Szanowni Państwo, przedmiotem działalności emitenta jest budowa i zarządzanie siecią obiektów rekreacyjno-sportowych, tu szczególnie w obszarze sportów wodnych. O tym szerzej tutaj poproszę przedstawiciela spółki, któremu, y, mam przyjemność przekazać głos.
Tak naprawdę tutaj za chwilę przedstawimy prezentację, w której będzie wszystko powiedziane, czym się zajmujemy, e, jakie mamy plany, co już stworzyliśmy i w jakim kierunku e, idzie nasz biznes. Witam serdecznie wszystkich tutaj zebranych i miło, że Państwo przybyli.
Spółk-, e, spółka WakePark S A jako siedemdziesiąty trzeci debiutant w tym roku dołącza do grona spółek notowanych w alternatywnym systemie obrotu. Jest to spółka publiczna, która również poprzedzając dzisiejszy debiut zgromadziła pewien kapitał na swój dalszy rozwój z rynku publicznego, a więc również posiłkuje się tym kapitałem prywatnym, dlatego też apel, byście tego zaufania, jakim obdarzyli Was uczestnicy rynku kapitałowego, w dalszej drodze nie, nie zawiedli. Na dowód dzisiejszego debiutu statuetka Vivene oraz dyplom upamiętniający debiut spółki na NewConnect.
Przechodzimy do prezentacji, o której wcześniej wspomniałem. Na początek puścimy film e, wyjaśniający, na czym polega nasza działalność, co to jest wakeboard, narty wodne. E, I tutaj Państwo zobaczą, co to jest, o czym tak naprawdę rozmawiamy. Dla niektórych wakeboard to jest coś nowego, ale jak już mówimy narty wodne, to już zaczynają troszeczkę osoby wiedzieć, o co chodzi. Teraz puszczę filmik, także zapraszam. Okej. Mam nadzieję, że po tym filmiku Państwo troszeczkę, e, troszeczkę bardziej wyjaśniłem, na czym polega wakeboard. Zaraz tutaj w swojej prezentacji opowiem, co to jest tak naprawdę. I zaczynamy. WakePark Wrocław. Jak widzą Państwo, jesteśmy bardzo bliskim sąsiadem e, stadionu miejskiego, na którym były rozgrywane mecze Euro. Przejdę. Co to jest wakeboard i narty wodne? Wakeboard, tak jak było widać na filmie i tutaj na załączonym obrazku, jest to pływanie na desce e, po wodzie, trzymając się drążka, który jest e, zamocowany do wyciągu. Mamy dwa rodzaje wyciągów, wyciągi małe, duże. E, jest to nowa, dyscy- nowa dyscyplina, jest to dyscyplina, która przez ostatnie dwa lata zyskała naprawdę sporo e, chętnych osób do uprawiania tego sportu. E, są to ludzie, którzy zaczynają odchodzić troszeczkę bardziej od windsurfingu, e, kajta, no bo jednak tutaj nie jesteśmy uzależnieni od warunków klimatycznych, więc tutaj wystarczy, że jest prąd I dobre chęci i, i wtedy można naprawdę spędzić fajnie czas. Narty wodne, no to jak sama nazwa mówi, są to narty, które e, ślizgają się też po wodzie, działając na takim samym systemie. Wszystkie osoby muszą mieć kaski, kamizelki, więc przejdę do kolejnego slajdu. Kolejny slajd. Model biznesowy WakeParku. Co to, co to jest WakePark? Przedmiotem naszej działalności jest tworzenie i zarządzanie nowych obiektów rekreacyjno-sportowych na terenie Polski. E, we Wrocławiu głównie przez ostatnie dwa sezony skupiliśmy się na tym miejscu. E, dlaczego? Chcemy, żeby to był taki model pokazowy, którym możemy się chwalić, ale mamy tutaj plany ekspansji na e, rynki Polski, raczej na rynek polski, tak żeby tych wake parków powstawało jak najwięcej, żeby coraz więcej ludzi uprawiało ten sport, e, bo jest to naprawdę bardzo fajny sport, który rozwija wszystkie partie mięśniowe i coraz więcej ludzi pływa. Mogę dodać, że e, mamy kursanta, który ma osiemdziesiąt trzy lata i pływa u nas, także najmłodszy ma sześć lat i dobrze się wszyscy bawią. E, dotychczasowe osiągnięcia. Tutaj przejdziemy troszeczkę do finansów. E, w drugim kwartale, znaczy tak, w dwa tysiące jedenastym roku osiągnęliśmy, e, przychód dwieście dwadzieścia osiem tysięcy, natomiast w tym roku już doszliśmy w, w pierwszych dwóch w kwartałach doszliśmy do sumy dwieście trzydzieści jeden, a jeszcze rok jest przed nami, jeszcze sezon trwa, także, e, działamy, działamy cały czas, e, bardzo mocno. Tutaj, jak widać, e, w pierwszym sezonie, e, bardzo mocno, e, było widać dwie, dwa punkty na naszej strukturze, które przynoszą najwięcej dochodu. W tym roku to zaczęło się już wyrównywać, przez to, że, e, mocniej skoncentrowaliśmy się na pewnych innych elementach naszej struktury. E, tak jak widzą Państwo tutaj, główne, e, przychody pozyskujemy z wyciągu, z gastronomii, sklepu i marketingu. Na miejscu, jak wcześniej, wcześniej przepraszam, ale tego nie wspomniałem, to na miejscu mamy zaplecze gastronomiczne, czyli tworzymy całą infrastrukturę, która pozwala spędzić tak naprawdę cały dzień. Osoby, które przychodzą, mogą fajnie się pobawić, automatycznie zjeść i wrócić zadowoleni do domu. Mm. Działalność całosezonowa. Jak tutaj Państwo zauważyli, e, jest to dyscyplina sportów wodnych, która jest uzależniona od pogody, czyli okres, e, trwania naszego sezonu, e, to jest siedem osiem miesięcy. E, naszym takim głównym celem od samego początku było pytanie, co z zimą? E, od jakiegoś czasu wymyśliliśmy nowy projekt. E, jesteśmy po podpisaniu listu intencyjnego z firmą MotoTeam, dzięki której będziemy mogli, e, handlować, wprowadzać, e, W, na polski rynek skutery, kłady, skutery śnieżne, skutery wodne, kłady e, i mm, co jeszcze? Plan, plan jest taki, że będziemy tworzyli dużo imprez integracyjnych z wykorzystaniem e, tych urządzeń. Posiadamy dziewiętnaście hektarów, które możemy wykorzystać na imprezy integracyjne we Wrocławiu lub nie tylko, bo ten sprzęt jest mobilny, więc zawsze można go zabrać w inne miejsce. Eee, jaki mamy marketing, jaki jest pomysł na nasze działanie? To jest zwiększenie, zwiększenie świadomości marki WakePark. Robimy mnóstwo eventów, imprez, e, coraz więcej o nas słychać w telewizji. E, tak jak tutaj były artykuły, e, były wywiady T V N T V, e, T V N jeden, Puls Biznesu, mnóstwo gazet, e, wrocławskich, portali społecznościowych o nas pisze, więc staliśmy się bardzo fajnym miejscem dla młodych ludzi, ale nie tylko, dla ludzi, którzy chcą aktywnie spędzić czas, którzy chcą, e, coś innego spróbować w życiu. Mm, co jeszcze? Mm, struktury rozwoju. Tak jak wcześniej wspomniałem, e, strukturą rozwoju jest ta ekspansja na polski rynek, tak żeby tych wake parków powstawało jak najwięcej. Założyliśmy sobie taki plan, że do roku dwa tysiące czwartego wake parków powsta-, powstaną trzy nowe wake parki, e, które będą sygnowane, nas-, sygnowane naszą marką. E, i, i, i ten sport się będzie rozwijał. Zależy nam na tym bardzo, e, więc tak jak założyliśmy, że będziemy, e, działać w całej Polsce, nie tylko we Wrocławiu, a może i kiedyś w Europie, zobaczymy. Mm. Pozyskiwanie kolejnych obiektów. To tak jak wcześniej już wspomniałem, tak wygląda, e, nasz teren. Jesteśmy bardzo bliskim sąsiadem, e, stadionu miejskiego, obwodnica, więc bardzo łatwo do nas podjechać. To jest mapka, plan zagospodarowania. E, częściowo on już jest, e, nałożony tak naprawdę, są już wyciągi, są przeszkody, jest bar. Jeszcze brakuje nam kilku rzeczy, ale do tego dążymy, żeby ten, e, planowy, planowy zarys był spełniony. Mm, co jeszcze? Najbliższe emisje. Planujemy już niebawem wymusi-, wy-, wypuścić kolejną emisję serii E, w której planujemy pozyskać dwa przecinek dwa miliona złotych, e, na środki, które umożliwią nam rozbudowę naszego terenu, postawienie dużego wyciągu i przejęcie, ekspansję na polski rynek, e, naszej marki, czyli wake parków, które powstaną w innych, w innych miastach. Zarząd dwuosobowy, Irek, Marcel, już nas poznaliście. I chyba to tyle. Także dziękuję bardzo za uwagę.